Siema moi mistrzowie. Po prostu patrzę na liczbę subskrypcji czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. No dla mnie to jest kosmos. Zbliżam się do magicznej sumy pięciuset. Czy będzie? Zobaczymy. Ale na pewno osoba, która da mi pięćsetnego suba, niech napisze, że to ona i na pewno w jakiś sposób ją wyróżnię na kanale. Nie wiem, czy to będzie specjalny odcinek o niej, czy jakiś, czy w jakiś inny sposób, ale no nie mogę uwierzyć, że dobrnąłem do tej magicznej sumy. Wiem, miał być specjal w Rybniku, miał być jakiś inny film. Napiszcie w komentarzach propozycje na specjal. No i teraz wracam do tego, co mnie ostatnio na YouTubie najbardziej zaciekawiło, czyli moim zdaniem najfajniejsze kanały, które ostatnio poznałem, które zasubskrybowałem i które oczywiście Wam szczerze polecam. Pierwszy kanał, wiem, miałem go już polecić dawno, Senia Kodelczuk, mój młody przyjaciel z Ukrainy, który nagrywa świetne filmy. Znajdź tu przede wszystkim jazdę motocyklem, samochodem i inne bardzo ciekawe filmy oraz vlogi. Naprawdę bardzo polecam. Bardzo super kanał. No i dawajcie mu suba, żeby... Ma trzydzieści siedem. Myślę, że czterdzieści, czterdzieści pięć dacie radę mu wbić. Może nawet do pięćdziesiątki. Polecam go. No i teraz y, dwa kanały polskie.
Szymon Mika. Znajdziecie tu przede wszystkim mm, super filmy ze skuterkiem, ze skuterem, no ale ostatnio, jak widzicie, mm, ma hulajnogę elektryczną, ale tak jak mówię, przede wszystkim fajne filmy ze skuterem. Mm, polecam bardzo jego kanał. No i tak jak dzisiaj, taki jakby ma dziesięć subskrypcji. Myślę, że tak z piętnaście albo z dwadzieścia dacie radę mu dobić. Bardzo polecam ten kanał. Mimo wszystko, że tak jak mówię, interesuję się starą motoryzacją, a to są w miarę, no nie powiem, że w miarę nowy skuter, ale no potrafię docenić dobrego i fajnego kierowcę. No i fajne filmy. Ostatni kanał, który dzisiaj polecę, to kanał Jogi. Ostatnio wyróżnił się serią z y, Uczę kumpla jeździć na motorynce, ale tak jak mówię, nie tylko, bo znajdziecie to przede wszystkim bardzo fajne filmy. Ja zwróciłem uwagę też na filmy z rowerami, czy też test wojskowych rzeczy, bardzo fajny film. No i tak jak mówię, bardzo dobry, bardzo fajny kanał, bardzo dobry kanał. Miałem też polecić jego kolegów. Polecam kanały Kotidas Kotidas i kanały Kondzio H D. No niestety, kiedy weszłem na te kanały, po prostu nie było na nich, film, na nich filmów, ale oczywiście polecam, żebyście także do nich wbili, dali im suby. Chociaż mówię, no ja ich jeszcze ani nie subskrybuję, ani nie mogę ich zareklamować. Znaczy teraz wam polecam, ale nie mogę ich pokazać, ponieważ, tak jak mówię, nie ma na nich filmów, więc na razie tylko polecam wam serdecznie kanał Jogi. Wbijcie na niego, dwadzieścia sześć subów. Myślę, że trzydzieści trzydzieści pięć damy radę mu dobić. No i na koniec mm, pozdrowienia dla Czarnego Play Games, dla Enduro Grondy, Liseusza dziewięćdziesiąt dziewięć, No i dla super ekipy z Koła, z miasta Koła oczywiście, będziecie wiedzieli na pewno, o co chodzi. No i oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów. No i jeszcze raz, bo dla mnie to jest naprawdę mega magiczna sytuacja. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, niedługo pięćset. Tak jak mówię, piszcie, jaki ma być specjal, jaki byście chcieli specjal. No, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.